Dzień dobry. Dawno tego nie robiłem, ale dzisiaj jest ponownie. 4 kilo. Powtórzę. 4 kilo. A to taki mini haulik dzisiaj, bo mało kaski, a coś trzeba się ubrać, tak? Na początku chciałbym podziękować oto CNfansowi za bardzo szybką wysyłkę, bardzo dobre kody zniżkowe. I chuj, zabieram się chyba za haula, nie?
我在北京。
老天保佑，金山银山前路有。
O skurczysyny Chińczyki. Jak oni to załadowali? To rozciąłem, ale myślałem, że to wszystko tak kurwa fajnie mi wypadnie. Pierwsze, co tutaj mamy, to jest oto tutaj karteczka od CNfansa, napisem thanks i kuponikiem na 10% przy następnym. Tutaj jest w zamawianiu. Fryzurka nie siedzi, ale to jebać to. Aktualnie jestem w przeszłości, ale za niedługo skoczymy do przeszłości, ponieważ chcę wam dać recenzję tych przedmiotów, których zaraz odpakuję. No i chuj. Jakoś tak bywa. Naszym pierwszym itemkiem dzisiaj będzie bluza Denim Tearsa. No, powiem ci, że solidnie jest zapakowana. No, dużo jest tego odpakowywania. Zatem tak ona się prezentuje.
老天教说别管江湖路。
No, póki co wygląda nieźle, póki co wygląda nieźle, tak. Drugim itemkiem jest budżetowa koszulka Vlona.
老天保佑，金山银山前路有。
Nie mam bladego pojęcia, jak ona tutaj wygląda mi. Prezentuje się, no, solidnie wam powiem, solidnie tutaj. Siedzi bardzo. Meteczka. Vlone, Die Alone.
O! Trzeci bardzo fajny produkt. Wydaje mi się, że no będę z tego korzystał. Oto jest koszulka Sportingu.
老天教说别管江湖
Bardzo, bardzo solidnie wygląda. Tutaj tak ją pokażę. Nic z tyłu nie ma. Następnym itemkiem na naszej liście jest... Nie do końca pamiętam, nie pamiętam, co to jest, ale odpakuję i się przekonamy. Sportowa również koszulka Trapstara. Prezentuje się bardzo solidnie. A ty, chłopaczku, wbijaj tutaj w lineczka, też będzie w opisie tego filmu, abyś no zgarnął parę fajnych kuponików na start. Spreadsheet co prawda jeszcze nie mam, ale w trakcie robiłem, więc może jak już zrobię ten film, ten spreadsheet już będzie. Ok, kolejnym itemkiem są, kurwa, wyczekiwane przeze mnie długo spodenki Trapstara. Dziękuję jeszcze raz CNFans za niesamowicie szybką wysyłkę. Chyba mi szło 9 dni roboczych, wam powiem. Zamawiałem w piątek rano, a tam jest 8 chyba godzin do przodu, a przyszło mi w czwartek o godzinie 15, więc naprawdę ekspresowa wysyłka. CNFans, a dopierdolę mu tutaj taką koroneczkę, tak co już do produktu. Tak się oto prezentują. Kurde, powiem wam, no są bardzo solidne, bardzo, bardzo są solidne. I wydaje mi się, że skaczemy w przyszłość już, żeby no zrecenzować już lepiej te przedmiociki, no. No jestem już trochę do przodu. Pamiętam, że jakoś tak mniej więcej byłem ubrany. Nie wiem, muszę sprawdzić jeszcze te filmiki. Tam dalej i zaczniemy od bluzy Denim Tearsa. Powiem wam, cudowna jest. Cudowna. Aktualnie nie wyobrażam sobie złożyć jakiś ficik bez niej. Dosłownie do mojej garderoby, do wszystkiego pasuje. Tutaj mam jeszcze bagę Trapstara. Wszystkie przedmioty, które aktualnie mam, wydaje mi się, że większość z nich ocenię na 9, może 10 na 10. Aczkolwiek jest jeden przedmiot, który no nie jest idealny jakościowo. Jest dość, dość dobry, ale to dowiecie się później. Lecimy do recenzji następnego produktu i to To nie pamiętam, co to było, ale zobaczę w montażu. Następnym tutaj itemkiem jest koszuleczka Sportingu. Bardzo fajna, jak za cenę, jaką dałem, cenę 20 zł. Kurwa, kebaba bym za to dał. Nie żałuję, kurwa, genialna koszuleczka. Przechodzimy teraz do produktu, którego najmniej lubię, czyli koszuleczki. Otóż tutaj nam Trapika. To ta koszulka, myślałem, że ona będzie jakaś taka grubsza. Ona kurwa, nie wiem czemu, ale jak ją nosiłem, na przykład jak byłem po baseniku i chodałem, to mnie wszystko swędziało. Mam nadzieję, że to nie przez tą koszulkę, ale po moim doświadczeniu wydaje mi się, że dałbym jej może 6 na 10. Następne na liście są spodeneczki Trapstara w najlepszym wykonaniu, bo od Goata. Powiem wam, są tak wygodne, że noszę je prawie codziennie. Wszystko mam kurwa niebieskie. Telefon mam niebieski, spodnie trapa mam niebieskie, trapa mam niebieskiego, denima, kurwa. Trapik mi do wszystkiego pasuje. No normalnie tu kurwa bym dał nawet 11. Recenzja się tutaj wam spodobała. Jeszcze raz zapraszam do linku w opisie. Tam macie fajne kuponiki. Dziękuję wam. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.
我在北京。